Kto nie lubi gotować? Krojenie, czekanie aż woda będzie wystarczająco ciepła, potencjalne poparzenia od sprawdzania temperatury. Nie ma na świecie nic piękniejszego. A zupełnie poważnie. Na szczęście możesz obyć się bez poparzeń, zacięć palców i innych wypadków kuchennych, korzystając z nowoczesnego robota kuchennego. Sprawdziliśmy możliwości termobota iCoook trzy zero Plus M R K czterdzieści osiem P, który wbrew nazwie nie jest sprzętem firmy Apple. Mimo to nadal serwuje zaawansowane, ale proste w obsłudze rozwiązania. Niczym amerykańskie jabłko. W sumie nawet lepiej, bo jabłka to on kroi na drobne kawałki. W razie czego informuję, żaden smartfon nie ucierpiał w trakcie tego testu. Dopowiem jeszcze, że redakcja ProRankingi otrzymała wynagrodzenie za wykonanie testu, jednakże nie wpływa to na moją ocenę, która pozostaje subiektywna. Dlatego też opiszę nie tylko zalety, ale i wychwycone wady. Finalnie bez trudu ocenisz, czy warto kupić ten produkt. Termobot iCoook trzy zero Plus M R K czterdzieści osiem P to urządzenie polskiej marki M P M. Wspomniana firma często tworzy udane urządzenia małego A G D do kuchni. Testowany dzisiaj produkt prezentuje się nowocześnie oraz solidnie. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to dotykowy, kolorowy ekran o przekątnej dziesięć cali. Nie tylko ułatwi Ci obsługę, ale także nadaje urządzeniu estetyczny wygląd w kuchni. To Twoje centrum dowodzenia. Wszystkie polecenia zlecisz za jego pomocą. Takie rozwiązania można lubić lub nie. To jak z dużymi wyświetlaczami na deskach rozdzielczych aut. Spore ekrany zastępują przyciski i pokrętła. Jesteśmy przyzwyczajeni do obsługi naszych smartfonów, dzięki czemu korzystanie z wbudowanego tabletu jest proste i intuicyjne. Jednakże wiąże się z tym jedna mała wada. Przy gotowaniu, krojeniu czy uzupełnianiu garnka składnikami można się nieraz pobrudzić. Ten brud może z kolei zakłócić kontakt palca z ekranem, przez co nie zawsze urządzenie wykona zlecone zadanie. Pewnie się czepiam, ale brakuje mi tutaj chociaż jednego pokrętła fizycznego z przyciskami, który byłby wygodniejszym rozwiązaniem w pewnych sytuacjach. Niemniej, zamiana przycisków i pokręteł na duże i funkcjonalne ekrany to trend, który panuje teraz w kategorii robotów kuchennych. Nie wspominając o multicookerach. Korpus wykonany jest z trwałych tworzyw sztucznych, a akcesoria ze stali nierdzewnej oraz szkła. Nie musisz się bać o jakość wykonania czy szybkie zużycie. Obudowa jest zrobiona z błyszczącego czarnego plastiku, który dziennikarze motoryzacyjni nazwaliby Piano Black. Jest naprawdę ładny. Nadaje sznytu i elegancji w kuchni, ale niestety kosztem większego uwidaczniania odcisków palców. Urządzenie przytwierdza się podłoża za pomocą przyssawek, co zapewnia stabilność i bezpieczeństwo jego użycia. Przyssawki spełniają swoje zadanie. Nie ma szans, by ktoś przypadkiem przesunął sprzęt. Do tego potrzeba większego zaangażowania muskułów. Sercem urządzenia jest dzbanek, do którego zamocujesz akcesoria. Dodam, że przystawka do krojenia w kostkę jest dostępna w standardzie tylko w modelu M R K czterdzieści osiem P.
Wszystkie akcesoria, z wyjątkiem dzbanka, można myć w zmywarce, co ułatwi Ci utrzymanie czystości. Jedna sesja gotowania, jedna sesja zmywania i można zacząć proces od nowa. Nie można jednak zdemontować dołu dzbanka, jak w przypadku popularnego w świecie sprzedaży bezpośredniej konkurenta. Dzbanek musisz umyć ręcznie, a pomoże Ci w tym mycie wstępne, o czym za chwilę. Nałożysz na niego plastikową pokrywkę zawierającą zamykany otwór do dozowania składników oraz przypraw, dzięki któremu można dodawać je podczas mieszania bez ryzyka nabrudzenia dookoła. Po obróceniu pokrywki dzbanek przytwierdza się do korpusu. Pokrywka zawiera uszczelkę zapewniającą szczelność podczas używania urządzenia. Owe systemy uniemożliwiają uruchomienie przy nieprawidłowym montażu. Mówiąc w skrócie, nie uruchomisz, jak dobrze nie zamkniesz. Mechanizm jest mechaniczny, a nie automatyczny i trzeba to zrobić ręcznie. Dzięki budowie ze stali nierdzewnej łatwo zgarniesz jedzenie ze ścianek. To szczególnie ważne w przypadku wyrabiania ciasta, które z natury lubi się przyklejać. Tutaj tego nie doświadczysz, za co leci duży plus. Dzbanek został wyposażony w rączkę oraz uchwyty ułatwiające przenoszenie. Wrócę tutaj do designu, bo po zamontowaniu misy cała konstrukcja mi coś przypomina, a dokładnie villagera z Minecrafta. Wewnętrzna ścianka zawiera sześć poziomych linii oznaczających następujące pojemności: sześćset mililitrów, tysiąc mililitrów, tysiąc pięćset mililitrów, dwa tysiące mililitrów oraz maks użytkowana trzy tysiące mililitrów. Całkowita pojemność wynosi trzy i pół litra, lecz ta użytkowa to trzy litry. Montaż akcesoriów do dzbanka jest niezwykle prosty. Wyjmujesz naczynie, odchylasz, odkręcasz zawias i wkładasz odpowiednie narzędzie. W środku domyślnie znajduje się nóż wykonany ze stali szlachetnej, który będzie Ci służył przez lata. Możesz go wymieniać na metalowe mieszadło zaprojektowane tak, aby zawartość była mieszana, a nie rozdrabniana. Albo na mieszadło do ubijania lekkich kremów, mas, a także białek jaj, zwane motylkiem. Do zestawu dołączona jest również tarcza do ścierania owoców i warzyw oraz do cięcia w plastry. Funkcja zmienia się w zależności od strony jej zamontowania. Bardzo przydatne, szczególnie przy robieniu sałatki jarzynowej. Dzięki dodatkowemu pojemnikowi robot może pełnić funkcję parowara. Zawiera on tackę, dzięki czemu można zwiększyć ilość gotowanej żywności, a całość przykrywana jest szklaną pokrywą. Dodany do zestawu metalowy koszyczek z rączką pozwala na gotowanie produktów sypkich, takich jak ryż, kasze, gotowanie jajek, warzyw czy nawet mięsa dodawanego do zup. Można go również wykorzystywać do gotowania na parze mniejszej ilości żywności. Przydatna przystawka do krojenia w kostkę pozwala obrobić produkty spożywcze takie jak marchew, ziemniaki, ogórki, paprykę, cebulę, jajka, jabłka i tak dalej.
Pozwolę sobie na ponowne porównanie z motoryzacją. Nie ukrywajmy, w pewien sposób termorobot iCoook trzy zero Plus to kombajn techniczny. Obsługa jest jednak znacznie prostsza, bo ogranicza się do jednego pstryczka i wspomnianego wcześniej ekranu. Włącznik uruchomi urządzenie lub odetnie je od prądu. Mówiąc o zasilaniu, wspomnę tylko, że zintegrowany z iCookiem kabel zasilania jest dość krótki i w niektórych kuchniach nie obejdzie się bez przedłużacza. Na starcie po uruchomieniu urządzenia przywitają Cię cztery duże kafelki informujące o wyborze trybu. Są to przepisy, programy automatyczne, ustawienia własne oraz aktualizacja. W przypadku tego ostatniego nie trzeba się rozgadywać, ponieważ ta funkcja służy głównie do zaktualizowania bazy przepisów, które są za darmo i wbudowane w urządzenie na stałe. Nikt Ci ich nie zabierze i nie musisz za nie płacić, jak w przypadku znanej konkurencji. Nawet bez podłączenia do sieci sprawdzisz sposób przygotowania potraw godnych uwagi Twoich kubków smakowych. Wbudowana wyszukiwarka jest prosta i intuicyjna, a przepisy możesz przeglądać na bazie kategorii, jak i wykorzystywanych produktów. To przydatna funkcja, szczególnie że wbudowanych przepisów jest ponad siedemset. Po wybraniu interesującej Cię potrawy przeniesiesz się do listy produktów oraz sposobu przygotowania, a więc nic nie powinno Cię zaskoczyć w trakcie pichcenia. Dostajesz jasne i klarowne informacje, co, gdzie, kiedy i przy użyciu jakich narzędzi. Po wyszukiwarce można wywnioskować, że urządzenie działa na bazie Androida. Interfejs graficzny jest prześliczny i nie widać tego, dopóki nie wyświetli się systemowa klawiatura od Google'a. Niestety widać też lekkie opóźnienia podczas przechodzenia z ekranu do ekranu. Do urządzenia dedykowana jest aplikacja mobilna M P M My Perfect Moment na systemy Android i iOS. Uzyskasz z nią dostęp do siedmiuset przepisów z instrukcjami krok po kroku. Aplikacja umożliwia planowanie posiłków, tworzenie list zakupów oraz przeglądanie i wybieranie przepisów bezpośrednio z poziomu smartfona. Aktualnie nie da się sparować aplikacji z urządzeniem. Producent przewiduje taką możliwość w przyszłości. Jeżeli jest to funkcja, na której zależy Ci najbardziej, to jest to możliwe w modelu wyżej, czyli iCook Pro M R K pięćdziesiąt osiem. To jednocześnie frytkownica beztłuszczowa, ale wiąże się to również z wyższym kosztem. Urządzenie zawiera czternaście automatycznych programów, takich jak ugniatanie, gotowanie na parze, gotowanie sous vide, gotowanie ryżu, szatkowanie, siekanie, turbo, smoothie, mycie wstępne, waga, krojenie w kostkę, czy też wyciskanie cytrusów lub obieranie ziemniaków. Taka mnogość opcji jest dowodem na to, że to produkt dla pasjonatów gotowania, którzy chcą ułatwić sobie życie. Szczególnie gdy spojrzysz na program sous vide, który jest dla prawdziwych koneserów smaku. Warto zaznaczyć, że przystawki do obierania ziemniaków oraz wyciskania soku z owoców stanowią opcjonalny zakup. Nie ma ich od razu w zestawie. Przechodząc dalej, ugniatanie świetnie sprawuje się do przygotowania ciasta na przykład na pizzę, a gotowanie na parze, no cóż, test smaku za chwilę.
Po wyrobieniu ciasta warto jednak umyć dzban, zanim zabierzesz się za kolejną potrawę. To bardzo proste. Wlewasz około litr wody, dodajesz kropelkę detergentu i za pomocą trybu mycie wstępne czyścisz dzban. Przy czterdziestu pięciu stopniach i prędkościach trzy oraz sześć rozpoczyna się proces mycia. Trwa on zaledwie dwie minuty, a po tak krótkim czasie potencjalnie przyklejone resztki już nie przylegają do dzbanka. Wystarczy wylać odpadki. Czasami będzie trzeba zdemontować nóż, żeby odczepić to, co do niego przywarło. Ale to zupełnie normalne również u konkurencji. Ważna adnotacja. Przy korzystaniu z automatycznych trybów nie ma wyświetlanych wskazówek na ekranie. Trzeba korzystać z instrukcji papierowej, jeżeli chcesz przygotować konkretne potrawy. Tryb automatyczny różni się od trybu ręcznego głównie tym, że funkcje są dostosowane do konkretnych przystawek. Tryb ręczny iCoook trzy zero Plus M R K czterdzieści osiem P da Ci pełną kontrolę nad gotowaniem. Wszystko ustawisz jak chcesz. Temperaturę, czas, prędkość i tryb pracy. Wygenerujesz temperaturę od trzydziestu siedmiu do stu trzydziestu stopni co pięć stopni. Ustawisz jeden z dwunastu poziomów prędkości oraz timer z dokładnością do jednej sekundy. Zakres do dziewięćdziesięciu minut. Do tego masz wbudowaną wagę z dokładnością do jednego grama i maksymalnym obciążeniem pięć kilogramów. Wszystko zważysz bezpośrednio w dzbanku. Funkcja reverse pozwala mieszać bez rozdrabniania, co sprawdza się przy delikatnych daniach jak risotto czy potrawki. Tryb interwałowy uruchamia mieszadło pulsacyjnie. Świetne rozwiązanie na przykład do ciasta drożdżowego. To połączenie precyzji i elastyczności, która da Ci możliwości niedostępne w wielu konkurencyjnych modelach. Dla kogoś, kto zna zamknięte systemy z ograniczoną liczbą funkcji, przesiadka na iCoook to jak wejście do zupełnie nowej ligi. Jakbyś z malucha wsiadł do Ferrari. Test robienia posiłków. Przez ponad miesiąc korzystałem zarówno z trybów automatycznych, jak i z gotowych przepisów, które pozwoliłem sobie modyfikować. Często interesował mnie bardziej na przykład przepis na ciasto z konkretnej potrawy niż dodatkowe składniki. Schematy pozostały jednak bez zmian. Nie przejmuj się, jeżeli czegoś w danym przepisie nie lubisz. Możesz eksperymentować do woli. Pizza. Znalazłem przepis na pizzę z mortadelą i burratą, choć finalnie nie dodałem tych dwóch składników. Na zdjęciu ciasto wyglądało na bardzo apetyczne. Taka typowa polska domowa pizza, którą od czasu do czasu lubię zjeść. Po wybraniu przepisu na ekranie pojawiły się dokładne informacje o wykorzystaniu konkretnych narzędzi oraz składników, krok po kroku. Dodałem sześćset gram mąki oraz piętnaście gram drożdży, które wbudowana waga odmierzyła co do grama. Po nałożeniu pokrywki i naciśnięciu przycisku start zaczęło się mieszanie. Dwie minuty i możesz przejść do kolejnego kroku. Tutaj wspomnę, że pokrywka przy pierwszym użyciu może stawiać trochę oporu, bo musisz ją mocno docisnąć, żeby zatrzasnąć dzbanek i rozpocząć gotowanie. Ale to szczegół, do którego można się przyzwyczaić.
Następnie dodałem trzysta dziesięć gram wody, po czym rozpoczęło się ugniatanie. Urządzenie w trakcie wyrabiania ciasta nie jest przesadnie głośne oraz stoi stabilnie mimo drgań wywoływanych obrotami. Ugniecone. Teraz czas dodać sól. Kolejne dwie minuty ugniatania i ciasto jest gotowe. Nawet nieupieczone ciasto bardzo ładnie wygląda i nie przylega do ścianek dzbanka. Przylega jedynie do ostrza, ale da się je wyjąć. Odłożyliśmy ciasto na pół godziny. Po wyrośnięciu ze znajomymi rozłożyliśmy je na blaszce, dodaliśmy składniki oraz wstawiliśmy do piekarnika. Po niespełna pół godziny pizza wyszła bardzo smaczna, ciasto było puszyste i dobrze wyrośnięte. Mimo zachowania wysokich obrotów, robot nie rozsypał pyłu, zachowując czystość w miejscu gotowania. Wśród trybów automatycznych natkniesz się na program Smoothie, który pozwala Ci błyskawicznie przygotować koktajle, szejki, a nawet gęsty, orzeźwiający sorbet i to bez zastanawiania się, jak ustawić parametry. Wrzucasz do dzbanka ulubione składniki, u nas było to mrożone mango, truskawki, borówki i mleko. No i uruchamiasz program. Robot sam dobiera odpowiednie prędkości i czas pracy, by precyzyjnie rozbić nawet zamrożone owoce. Możesz więc robić smoothie nie tylko z miękkich owoców, ale też z tych prosto z zamrażarki i uzyskać zimny, lekko sorbetowy efekt. Podczas pracy urządzenie pracuje z dużą mocą. Aż czuć, że ma czym się popisać, ale nie musisz się martwić, że zacznie uciekać z blatu. Stabilna konstrukcja trzyma się powierzchni nawet przy intensywnym miksowaniu. Wszak działa wtedy na najwyższych obrotach przez prawie minutę. Nic dziwnego, że trochę się trzęsie. Jednakże przyssawki spełniają swoją rolę. Jeśli smoothie wyjdzie za gęste, jak u nas, możesz po prostu dolać mleka. Uruchomić jeszcze raz i w kilka sekund masz idealny, kremowy, gładki koktajl. To oszczędność czasu, mniej bałaganu i efekt, który wygląda i smakuje jak z dobrej kawiarni. Brokuł na parze. Wśród trybów automatycznych znajdziesz także gotowanie na parze, który pozwala Ci przygotować warzywa w najzdrowszy możliwy sposób. Bez tłuszczu, bez przypalania i bez ciągłego pilnowania. Tutaj stwierdziłem, że zrobię mały eksperyment. Skopiowałem instrukcję z przepisu dostępnego w urządzeniu i użyłem trybu automatycznego. Efekt był bardzo pozytywny. Przygotowanie warzyw na parze jest bardzo proste. Wystarczy, że nalejesz do dzbanka około sześćset mililitrów wody, umieścisz warzywa, w naszym przypadku brokuła, w specjalnym pojemniku do gotowania na parze, przykryjesz wieczkiem i wybierzesz odpowiedni program. Robot sam zadba o podgrzanie wody do stu stopni, a kiedy osiągnie tę temperaturę, automatycznie zacznie odliczać czas gotowania, w tym przypadku dziesięć minut. Nie musisz nic ustawiać ręcznie ani zastanawiać się, kiedy wyjąć warzywa. Urządzenie samo zakończy program, gdy wszystko stanie się gotowe.
Efekt? Brokuł wyszedł idealnie miękki, zachował kolor i był naprawdę smaczny. Zero przesuszenia czy rozgotowania. To świetna opcja, jeśli chcesz gotować zdrowo i szybko, bez zbędnych komplikacji. Po prostu wrzucasz, włączasz i zajmujesz się czymś innym. iCoook zrobi resztę za Ciebie. Sałatka jarzynowa. Jeżeli chcesz przygotować domową sałatkę jarzynową bez chaosu w kuchni i sterty brudnych garnków, iCoook trzy zero Plus może Ci bardzo ułatwić zadanie. Po wybraniu przepisu urządzenie poprowadzi Cię krok po kroku. Zaczynasz od wlania dwóch litrów wody i umieszczenia warzyw w koszyku do gotowania na parze. Program przewiduje piętnaście minut gotowania, ale pamiętaj, że zanim zacznie się odliczanie, robot musi najpierw nagrzać wodę. W tym czasie urządzenie pracuje stosunkowo cicho. Poziom hałasu to około siedemdziesiąt pięć decybeli, więc bez problemu możesz działać w kuchni obok. Po ugotowaniu warzyw iCoook zasugeruje Ci, aby ugotować jajka, jednak nie przypomina, by ponownie dolać wodę, co może wprowadzać lekkie zamieszanie. Następnie przepis podpowiada, by pokroić warzywa w kostkę, ale sam nie przełącza się automatycznie na tryb krojenia. Trzeba to zrobić ręcznie i wymienić nakładkę na kostkarkę. Sam proces krojenia działa sprawnie. Marchew, pietruszka, ogórek i cebula wyszły w równe, estetyczne kostki. Niestety ziemniaki i jajka były zbyt miękkie i zamiast kostki powstała pasta. Po wszystkim trzeba liczyć się z myciem kilku elementów, ale w zestawie jest narzędzie do przepychania, które ułatwia czyszczenie kostkarki. Po dodaniu majonezu i przypraw sałatka była gotowa i naprawdę pyszna. Mi smakowała, nawet bardziej niż ta, którą robi moja mama. To program z potencjałem, choć warto podchodzić do niego z lekkim dystansem i gotowością do ręcznych korekt. Za to wygoda, oszczędność czasu i precyzyjne krojenie warzyw naprawdę robią robotę. Z iCoook trzy zero Plus możesz przygotować zdrowe, soczyste filety z kurczaka bez użycia tłuszczu i bez pilnowania patelni. W przepisie najpierw ręcznie pokroiliśmy i delikatnie rozbiliśmy piersi z kurczaka, a następnie posmarowaliśmy je pesto, dodaliśmy mozzarellę i suszone pomidory, po czym zawinęliśmy wszystko w folię aluminiową. Do misy robota dodaliśmy jeden litr wody, a pakunki z mięsem ułożyliśmy w parowarze z zestawu. Po przykryciu przykrywką uruchomiliśmy tryb gotowania na parze trzydzieści pięć minut w dziewięćdziesięciu pięciu stopniach. Robot najpierw spokojnie doprowadził wodę do zadanej temperatury, a potem rozpoczął właściwe gotowanie. Efekt? Kurczak wyszedł miękki, soczysty i idealnie ścięty, a pesto dodało mu przyjemnej wilgotności. Mozzarella się rozpuściła, a suszone pomidory wzbogaciły smak. Szynka, jeśli jej użyjesz, nie będzie chrupiąca, ale zmieni teksturę mięsa, dodając nieco charakteru. To doskonałe danie na ciepło, które przygotujesz w jednym urządzeniu. Bez smażenia, przypalania i zbędnych kalorii. Po prostu zawijasz i uruchamiasz, a iCoook robi resztę. Kto nie lubi mieć w kuchni sprzymierzeńca, który oszczędza czas, minimalizuje bałagan i sprawia, że gotowanie staje się czystą przyjemnością. Termorobot iCoook trzy zero Plus M R K czterdzieści osiem P to właśnie taki pomocnik.
Nowoczesny, intuicyjny i wyposażony w szereg funkcji, które zadowolą nawet wymagających miłośników kuchennych eksperymentów. Dzięki dużemu kolorowemu ekranowi sterowanie jest proste i przypomina obsługę smartfona, co sprawia, że każdy szybko to opanuje. Urządzenie nie tylko sieka, miesza czy gotuje na parze, ale ma też wbudowaną wagę i ponad siedemset przepisów w pamięci, co daje komfort gotowania bez konieczności przeszukiwania książek kucharskich. Wysoka jakość wykonania i stabilna konstrukcja zapewniają komfort użytkowania na lata, a bogaty zestaw akcesoriów pozwala na krojenie, tarcie, ubijanie i gotowanie różnych potraw. Co ważne, iCoook trzy zero Plus to sprzęt, który dopasuje się do Twojego stylu gotowania. Masz do dyspozycji aż czternaście automatycznych programów, ale też pełną swobodę ustawień ręcznych, by precyzyjnie kontrolować temperaturę, czas i prędkość pracy. Dzięki temu możesz przygotować zarówno proste obiady, jak i zaawansowane dania, na przykład metodą sous vide. Robot radzi sobie z wyrabianiem ciasta, miksowaniem koktajli czy gotowaniem na parze, jednocześnie minimalizując ryzyko poparzeń czy skaleczeń, które często zdarzają się z bardziej tradycyjnymi sprzętami. Co z minusami? Osobiście odpuściłbym połyskliwy plastik na obudowie. Matowe wykończenie jest bardziej praktyczne. Niektóre przystawki, na przykład do wyciskania cytrusów czy obierania ziemniaków, trzeba dokupić. Krojenie w kostkę nie zawsze wychodzi idealnie, lecz to też zależy od specyfiki produktów. A responsywność ekranu nie jest aż tak wysoka jak w smartfonach. W każdym razie to wszystko to bardziej drobne mankamenty niż poważne minusy. To urządzenie dla tych, którzy cenią wygodę i chcą wprowadzić do swojego gotowania nowoczesną technologię, nie rezygnując przy tym z kreatywności i własnych kulinarnych pomysłów. Idealny kompan na co dzień, zarówno dla początkujących, jak i bardziej zaawansowanych kucharzy. Jeżeli masz pytania lub własną opinię, zapraszam do sekcji komentarzy. Znajdziesz też w niej link zakupowy do tego modelu. Ja tymczasem dziękuję Ci za poświęcony czas i do następnego.